Z popielnika na Wojtusia iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Była sobie raz królewna, pokochała knajka. Król wyprawił im wesele i skończono graj. Była sobie baba Jaga, miała chatkę z masła, a w tej chatce same dziwy, cyc iskierka zgasła. Już ci nigdy nie uwierzę, iskiereczko mała. Najpierw błyśniesz, potem gaśniesz, od tej bajka cała.
To była Łucja! To była Łucja! Kochani, wielkie brawa! Ja nie mogłam tak szybko wyjść, kochana, bo ja się wzruszyłam tam. Ja tam od sofy oczy wycierałam, bo się tak wzruszyłam, jak tak pięknie śpiewałaś. Co myślisz, Monika?
Ja, e, ja też wycierałam łzy. No absolutnie przepiękny występ, wzruszający, znakomity dobór au- e, repertuaru i piękna, absolutnie piękna interpretacja. Jestem wzruszona i bardzo Ci dziękuję, że ja mogłam Cię dzisiaj posłuchać. Przepięknie.
Pięknie, kochana, pięknie. Pięknie. To była piękna Łucja. Jeszcze Łucja była sama. Ile masz lat? Pięć lat, pięć lat. Brawo, brawo, mama, Łucję można zdjąć ze sceny. <laughs>
Wyspa T V is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. Wyspa T V. Welcome.